Tutaj spotkałem kolegę Zygmunta. Nie, nie, no chodź, chodź. Na YouTubie też jest pan Zygmunt B chyba, tak?
Witam wszystkich.
Na...
Zygmunt, Zygmunt.
Ale tam te nick, nickname na YouTubie Zygmunt B jest?
Zygmunt B.
Zygmunt B, no to ja tutaj zapraszam. On też nagrywa, troszeczkę mniej nagrywa, ale też po polsku nagrywa, więc moje takie przypadkowe, przypadkowe spotkanie znowu na, na granicy, nie?
Czasami.
I tak sobie gadamy, gadamy i, i nie wiem, no co dalej, kurczę. No nie wiem, tak zobaczymy, jeszcze chwilę posiedzę i ja będę leciał.
Czasami po polsku.
Niestety Zy Zygmunt nie ma ładunku gotowego, więc nie może granicy przekroczyć, ja, ja będę musiał przekroczyć yy, za chwilę, ale, ale posiedzę z nim, pogadam, to jest pięć dziesięć minut i nie wiem, może coś jeszcze wrzucimy, nie?
Pozdrowionka.
Tutaj w, cięż w ciężarówce
Może ja, może ja otworzę, wiesz? Te, otwórz, otwórz drzwi.
okno, a drzwi, żeby ten, dobra to. Tutaj kurczę.
Tam mój, moja przyczepa z, z, z jest, jest tak głośna ta przyczepa, kurde.
Aha, bo ty na, na lodówce. Lodówkę masz?
Ja mam ziemniaki.
A.
Uh, jakiś ziemniaczany produkt, nie wiem co to jest.
Ale z Wisconsin mówisz, z Wisconsin, nie? Ze Stanów.
Uh, jest, z Wisconsin, uh, zapomniałem, zapomniałem jak się nazywa.
No jakieś małe zadupie.
Ja, jest takie miejsce, ta, czasami nawet, czasami jest ciężko wypowiedzieć. Friesland, Friesland,
Friesland, o kurczę, to nic mi to nie mówi.
Friesland, Wisconsin.
Friesland, Wisconsin, no tutaj, nie wiem, czy to będzie widać, czy nie. Friesland.
Ja widać teraz było.
Pierwsze, pierwsze słyszę, ale jakaś mała mieścina. Tej, co to jest? International Eagle, tak? dziewięć tysięcy dziewięćset chyba, tak?
dziewięć dziewięć zero, jest.
A jeszcze nigdy nie byłem w, tym, w tej ciężarówce, więc o, tutaj taka des, deska, deska bardziej... Nie, ja dzięki, dzięki, ja, ja nie, nie palę. <laughs> Deska rozdzielcza, ale patrzcie na podłogę, kurczę, nie? Ktoś zrobił tutaj fajną podłogę.
O, ja już kiedyś mówiłem na ten temat, nie, że jest bardzo łatwo posprzątać.
Tak, tak, że tutaj, kurczę, tylko szmatkę tego i tu nie trzeba... Bardzo ładnie zrobione, kurde, to jest ta podłoga właśnie.
Z tyłu. Z tyłu mam bez.
No, więc tak mówię, siedzimy, szkoda, że kurde Zygmunt nie może granicy przekroczyć, no ja kurde.
No niestety, czekam już
Cholera, no. Czekasz dwie godziny, tak?
od dziesiątej trzydzieści. Na razie godzinę od nowego faksu, jak wysłałem, nie? Więc wiadomo. Czasami czeka się, wiesz, godzinę, dwie, trzy, zależy od...
No tak, tak, dwie, trzy godziny o, na ogół robią, ale wiesz jak to jest, nie? Czasami, kurde, coś nie pasuje, szczególnie jak to jakieś te takie warzywa, owoce.
Pierwszy faks, pierwszy faks wysłałem wczoraj wieczorem o czwartej trzydzieści. Drugi dzisiaj wysłałem o do dziesiątej trzydzieści.
No i patrzcie, i dalej czeka właśnie, no i...
Wczoraj, wczoraj dostałem zły tele, zły fax number.
No zły faks firma dała i o, i tak teraz kierowca już by w domu był, nie? Bo Zygmunt mieszka, ile to będzie, sześćdziesiąt kilometrów od granicy stąd?
siedemdziesiąt.
siedemdziesiąt kilometrów stąd, no to już przy domu, ja to do Montrealu jeszcze mam dziewięćset kilometrów.
Dobry.
<laughs> Ale dobra, to posłuchajcie, no tak mówię, chciałem pokazać wam tutaj kierowcę, jakby coś, zapraszam na jego kanał Zygmunt B, ja zareklamuję zresztą ten filmik, jego kanał, to tam zobaczycie, pozerkacie. To pan Zygmunt, do, do, podopingujcie, żeby tam troszeczkę częściej coś powrzucał.
Z Lublina.
O, z Lublina, to moje, te, to moja rodzina jest z tego, koło Radzynia Podlaskiego, nie wiem, czy tam Parczew, Radzyń Podlaski.
Ja. Byłem w Parczewie kiedyś.
Dobrze, kurde, to ten. Dobra, Zygmunt, nie będę cię męczył, tutaj już nie będę nagrywał, teraz <laughs> pogadamy sobie tak na, na tego, na spokojnie, więc jeszcze raz. Pan Zygmunt B. I czołem, trzymajcie się.
Bye bye.